Może to opinia, ale bardziej fakt, że rankingi są super. Topki to wspaniały wynalazek, dzięki któremu można sobie ułożyć coś, niekoniecznie kafelki, w sposób jaki lubisz i zawsze się ktoś może z tobą nie zgodzić. Kolejną super sprawą związaną z rankingami jest to, że podobnie jak zapiekanki, im dłuższe są, tym lepiej. Dlatego dziś ze wszystkich kilkuset tysięcy gier, w które grałem, według bardzo rygorystycznych kryteriów wyselekcjonowałem sto i ułożyłem je w jedynej słusznej kolejności. Zostańcie do końca, aby dowiedzieć się, jaka gierka jest tą najlepszą w historii według mnie. I w ogóle, nie przedłużając, zaczynamy. Miejsce setne. FIFA dwa tysiące. Rewelacyjna gra sportowa i chyba pierwsza odsłona tej serii, z którą obcowałem względnie świadomie. Była świetna zabawa, po prawdzie wiele lat temu i zasadniczo jedyne co pamiętam to, że na okładce był chłop w czerwonej koszulce. Miejsce dziewięćdziesiąte dziewiąte. FIFA World Cup dwa tysiące dwa. To były te wspaniałe czasy, gdy wydawcy wcale nie skakali na kasę i przy okazji wielkich turniejów wydawało się specjalnie osobną produkcję, w którą można było pograć w wielkiej imprezie. Mistrzostwa Świata z dwa tysiące drugiego roku były dla nas ważne, bo Polska wróciła na największy piłkarski turniej po latach przerwy, a przeciw U S A w naszej drużynie na bramce stał Radek Majdan. Co do samej gry, to były tam ogniste strzały, więc wysokie miejsce w pełni zasłużone.
Good save.
Miejsce dziewięćdziesiąte ósme. FIFA dwa tysiące cztery. Przeskakujemy do odsłony o numerze dwa tysiące cztery, bo też był to dla serii FIFA spory przeskok technologiczny, a wiadomo, że grafika jest ważna. Miejsce dziewięćdziesiąte siódme. FIFA dwa tysiące pięć. Nie pamiętam, co się ciekawego działo w tej części, więc... Miejsce dziewięćdziesiąte szóste. FIFA zero sześć. Przy okazji tego tytułu wydarzyły się trzy ogromne zmiany, które wyniosły całą serię na nowy level. Po pierwsze, zmieniono nazewnictwo i teraz nie było w tytule całego roku, a jedynie zero sześć, więc mogliśmy zaoszczędzić czas. Drugą sprawą było umieszczenie pośród zespołów drużyn polskiej ekstraklasy. Trzecią istotną rzeczą było prawdziwe poszanowanie Polaków, dodając po raz pierwszy polski komentarz w postaci kultowego duetu Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Gdy pierwszy raz usłyszało się tę dwójkę podczas rozgrywki, odczucia były niesamowite.
Gol, gol, gol! Bramka, a zatem gospodarze prowadzą. To było perfekcyjne uderzenie. Nie dał szans bramkarzowi.
Miejsce dziewięćdziesiąte piąte. FIFA zero osiem. Specjalnie ominąłem zero siedem, bo niepotrzebnie kojarzy się z alkoholem, nie to co zero osiem, bo przy wyjściu tej gry wydawca ponownie uszanował nasz wspaniały naród i na polskiej okładce umieścił Euzebiusza Smolarka. Miejsce dziewięćdziesiąte czwarte. Pewnie ktoś mógłby pomyśleć, że ja sobie tutaj jaja robię i będę się zatrzymywał przy niemal każdej FIFA od dwutysięcznego roku, ale wcale tak nie jest, bo miejsce dziewięćdziesiąte czwarte zajmuje FIFA trzynaście. Po moim długim rozbracie z serią powróciłem do niej przy okazji trzynastki. Różnica między częścią zero osiem jest kolosalna, no jest Błaszczykowski na polskiej okładce. Miejsce dziewięćdziesiąte trzecie. Na następnej pozycji wcale nie ma kolejnej odsłony FIFA, tylko poprzednia część FIFA, mianowicie dwa tysiące jeden. Przy tej gierce z wszystkich innych FIFA spędziłem najwięcej czasu. Nie mogę teraz stwierdzić, dlaczego to najlepsza FIFA, ale pewnie musi tak być, skoro tyle w nią grałem i można było faulować bramkarza wślizgiem.
Free kick, might be a booking coming here.
Miejsce dziewięćdziesiąte drugie. Nie bez powodu miałem z Fifą tak długą przerwę, o której wcześniej wspominałem. Było tak z konkretnej przyczyny. Odkryłem coś znacznie lepszego. Pro Evolution Soccer pięć. Dla mojego małego mózgu to była jakaś inna galaktyka i przez kolejne lata to P S wyznaczał dla mnie standardy piękna w grach piłkarskich dzięki ówcześnie lepszemu niż u konkurencji gameplayu i cudnej oprawie graficznej. Hmm, w takim tempie szybko nie skończymy, a miałem teraz omówić wszystkie skoki narciarskie i dlaczego D S J dwa są od nich lepsze, potem każdy kolejny Medal of Honor, Battlefield, Brothers in Arms, Call of Duty, następnie coś o klasykach R P G, żeby udowodnić, że jestem prawdziwym graczem, później jeszcze... Dobra, po prostu przejdę do pierwszej piątki. Miejsce piąte. Omówienie najlepszych gier w historii i ominięcie sceny niezależnej to byłaby czysta ignorancja. Jednakże ja w sumie to prawie nie bawię się z indykami, a coś warto by wrzucić do topki. Dlatego na piątym miejscu jest World of Goo, bo chyba można to naciągnąć pod kategorię indyka, a było też całkiem fajne, nieambitne, ani jakoś rozbudowane, ale fajne. Miejsce czwarte. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Szczerze, to jeszcze nie grałem w Cyberpunka, ale uznałem, że muszę go dać gdzieś wysoko, bo inaczej odebraliby mi obywatelstwo. Gdybym pominął tę produkcję, to trochę jakbym robił top sto papieży i nie umieścił w czołówce Jana Pawła drugiego. Zatem sami rozumiecie. Miejsce trzecie. Jeśli czwarte miejsce zajmuje coś polskiego, to zgodnie z tą logiką wyżej musi znaleźć się miejsce dla największego polskiego dobra. Trzecie miejsce daje Wiedźminowi dwa, bo chociaż po ostatnim odświeżeniu sobie tej części mam do niej znacznie więcej sympatii niż wcześniej, ale jednak wydaje mi się, że w powszechnej opinii to najmniej lubiana odsłona growej trylogii o Geralcie. Uznałem w takim razie, że nie chcę zdradzić moich wszystkich trzydziestu czterech subskrybentów i użyję bezpiecznej karty, dając dwójkę na najniższe miejsce podium. Miejsce drugie. Pierwszy Wiedźmin. Premiera tej gry to było ważne wydarzenie i mam wrażenie, że wiele osób wspomina ją jako lepszą grę niż w praktyce jest. Pierwszy Wiesiek wyszedł już piętnaście lat temu, w czasach, gdy wielu z nas było młodych, pięknych i bez kredytu hipotecznego do spłaty. Dlatego umieszczenie tej produkcji tak wysoko jest nie tylko patriotycznym obowiązkiem, ale i symbolicznym hołdem dla minionych, lepszych czasów. Mam nadzieję, że za piętnaście lat, jak już wyjdzie remake, to będziemy mogli wszyscy razem odkryć to wspaniałe doświadczenie na nowo i kto wie, może do tego czasu znów nie będę miał hipoteki. Jesteśmy już tuż, tuż głównego dania, a mianowicie poznania najlepszej spośród nieprzedstawionych tu stu gier w mojej topce stu najlepszych gier. Uważni widzowie już mogli się co nieco domyślić a propos pierwszego miejsca i czuję, że nie trzeba tej decyzji jakoś specjalnie wyjaśniać. Zwyczajnie wymienię tytuł i pozwolę tej chwili wybrzmieć. Otóż najlepszą grą w moim obiektywnym, subiektywnym top sto gier wszechczasów przeszłych i przyszłych jest Pro Evolution Soccer sześć.
Ex aequo z Wiedźminem trzy.